Proszę Państwa, ja się nazywam Antoni Wintoni, ja jestem przedstawicielem lokalnej rozgłośni radiowej Wolna Warszawa. Ktoś słucha? Co znowu Kaczyński? Co znowu Kaczyński? Jedno, a Kaczyński, kurde. Co by nie zapytać, odpowiedź jest jedna, no. Bo my jesteśmy na sto dziewięć F M, to jest poza skalą. Jakby ktoś chciał słuchać, można strącić radyjko z lodóweczki, pierdyknie, wtedy może wpadnie, yy, że tak powiem, w częstotliwość. Otóż nie jestem tu przez przypadek, chciałem zapowiedzieć zespół reggae. Kto słucha reggae, ręka w górę? Yy, tutaj, yy, pani yy, i pan. Pani, jaki zespół? Nie do pani, bo ja mam zeza. Dobra, yy, widzę, że oszukiwa. Yy, pan słucha. Wszystkiego, bardzo konkretny człowiek. W takim razie wytłumacz wszystkim, co nie słuchają, o co chodzi w reggae.
To słucha reggae ten.
No co? Kolegę. Proszę. Tak jest, właśnie tak. Stara, dawna polska, starosłowiańska poezja. Cieszę się, że jestem znowu na tych dożynkach. <laughs> Proszę Państwa. Zanim podzielimy prosiaka, <laughs> wystąpi zespół reggae. Zespół reggae z Suwałk. Zamówiliśmy za y, pół piwa przyjadą. Znaczy ja dostałem od pani reżyser całe piwo, ale wziąłem prowizję. <laughs> Otóż zespół reggae, który się tu pojawi, mam nadzieję, że przywitacie konkretnie brawami. I zaraz zobaczycie, że reggae to jest taki gatunek, że każdy coś tam znajdzie dla siebie, każdy coś tam polubi. A to tekst fajny, a to się pobuja, a to nóżką potupie. I żeby wam to udowodnić, za chwilę na tej scenie pojawi się przedstawiciel zespołu reggae z Suwałk, M C Norbert. Wielkie brawa dla niego! Tak to, tak wyglądają w Suwałkach, tak.
Halo?
Dzień dobry, panie M C Norbercie.
Siema.
Yy, witam serdecznie. Yy, słyszałem, że jak tu jechaliście, to zatrzymała was policja.
Ty skąd wiedziałeś?
O, mam przecieki.
No była, była taka akcja, ty. Wiesz co było? Podchodzi do nas policjant, my odsuwamy szybkę, a on do nas taki zdenerwowany do wody.
I co?
No nic, kumpel skoczył. <laughs> Kupek był mokry, nie?
W takim razie może prostsze pytanie, jak się nazywacie?
E, to my się nazywamy R L S.
Co, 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 co?
R L S.
R L S? Co to?
Zespół Niespokojnych Nóg.
Zaryzykuję i zapytam, skąd nazwa?
A, no bo nie było jeszcze koncertu, żeby ludzie nie wychodzili, nie?
W takim razie, żeby nie psuć tego wspaniałego wrażenia, przed wami zespół Niespokojnych Nóg. Wielkie brawa!
Ja się muszę do czegoś przyznać, nie? Bo ja się trochę boję rozmawiać z łysymi. Bo ja nie wiem, gdzie oni mają usta. <laughs> No, jak się gość odwrócił, to coś tu się tak ruszało, myślałem, że mówi. I mówię, albo zgłuchłem, albo mu mikrofon wpadł, nie? Dobra, ej, mam taką prośbę do was, słuchajcie, zaśpiewacie razem z nami?
Ja, szaleństwo. <laughs> Dobrze, że mam grupis. <laughs> Nie. A nie, bo ja was nie nauczyłem tego referenu, nie? Dobra, to ja was nauczę i polecimy. To jest łatwe. Referendum leci tak. Oj, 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 oj. Kurde, źle. No bo ja was nauczyłem zaworotki, nie? A miało być referendum. Ale nie jesteście, widzę, tacy inteligentni i spostrzegawczy i kumaci, że spokojnie załatwiecie całość. To ja teraz lecę referendum. Uwaga, zdynki. Oj, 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 oj. Kurde, znacie to? Nie, no to, to lecimy z muzyczką. A jeszcze taka prośba do dziewczynek, żeby zrobić takie wycieraczki. Ale super. Ja tamtą panią biorę do samochodu. Tośmy w deszcz jeździli. To jest M C Krzysiek, jemu do buta coś wpadło. A to jest M C Radek. On lubi w stronę światła, nie? Tam.
Ej!
Come on! Latem miałem urlop i byłem nad morzem, na plaży dziesięć stopni, a w wodzie jeszcze gorzej. Oj, oj! Oj, oj! Oj, oj! Oj, oj! Pojechałem w góry na Zakopiance, stałem, urlop mi się skończył i wracać musiałem. Oj, oj! Oj, oj! Oj, oj! Oj, oj!
Pięć lat studiowałem, cztery fakultety i nauczycielem zostałem niestety. Oj, oj! Oj, oj! Oj, oj! Oj, oj! Wziąłem udział w strajku, pieniędzy nie dostałem, złapałem kowida i zachorowałem. Oj, oj! Oj, oj! Oj, oj! Oj, oj!
Nigdy nie zrozumiem tych telemarketerów. Wolałbym być żulem lub robić w burdelu.
Oj, oj! Oj, oj! Oj, oj! Oj, oj!
Dzwonią, obiecują upominki, pokazy. Raz byłem, przepłaciłem za pościel cztery razy.
Oj, oj! Oj, oj! Oj, oj! Oj, oj!
Oj, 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 oj,
Zaśpiewaj z nami, gdy życie jest do bani.
Oj, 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 oj,
Zaśpiewaj z nami, gdy życie jest.
Hej, co mam obie ręce na S O R pojechałem, ale mi się zrosły, tak długo czekałem. Oj, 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 oj. Czekam na zabieg poprzednich wakacji, mniej jest ludzi chwila niż do rejestracji. Oj, oj,
Oj, oj, oj, oj, oj, oj. Miałem firmę w Anglii i był pełen luz. Wróciłem do Polski i zeżarł mnie ZUS. Oj, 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 oj. Chciałem na mieszkanie w banku dostać kredyt. Mówią, sprzedaj nerkę, pogadamy wtedy. Oj, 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 oj.
Byłem na zakupach, obiad zrobić chciałem, kupiłem dwie pietruszki i zbankrutowałem.
Oj, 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 oj.
Kontrolka od paliwa w samochodzie świeci, inflacja rośnie szybciej niż pięćset plus dla dzieci.
Oj, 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 oj. Oj, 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 zaśpiewaj z nami, gdy życie jest do bani. Oj, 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 oj.